A, dzień dobry. Pierwszy dzień... Pierwsza noc tak naprawdę za nami. O, wyspałem się jak młody Bóg. Fantastycznie. Wiecie co? Spanie w kamperze naszym bynajmniej to jest rewelacyjna sprawa. A najlepszą rzeczą jest to, że otwierasz oczy i jesteś tu.
I wstaje słońce.
I masz piękny widok. Piękny widok i piękne powietrze. Czyste. Oj. Dobra, trzeba się ogarnąć. Wstać. Naprawdę fajnie. To jest dobre. O, ale wilgoć. Mokro. Ale słoneczko wstaje. Jest fajny dzionek. Zaczyna się bynajmniej fajnie. O. Popatrzcie z tyłu. Te widoki. Pięknie jest. No. A tak wygląda nasz kamper. O, i teraz trzeba się doprowadzić do porządku i a, spróbuję umyć się w rzece. <laughs> Basia, nie próbujesz <laughs> umyć się w rzece?
Tak.
<laughs> Zaraz. Na razie mycie zębów. Na razie mycie zębów e, w wodzie z butelki. A ja idę do rzeki. <laughs> O Jezus Maria, ale się wyspałem jak nie wiem co. To jak młody Bóg. Dobra. Polatamy później dronem, zobaczymy, rozejrzymy się po okolicy. Dzisiaj mamy plan jakiś przejść się troszeczkę. Eee, zostawiamy kampera i weźmiemy plecak i połazimy po okolicy. No zobaczymy coś może ciekawego, chociaż tutaj nic wiele nie ma takiego oprócz tej zapory, która jest tam. No fakt, stąd to jest ona parę kilometrów. Eee, więc chyba sobie odpuścimy tą zaporę, bo byliśmy wczoraj tam. Ale pokręcimy się po okolicy. No jest opcja taka, żeby iść tam, e, dokładnie tam, e, gdzie pokazuję palcem, jest e, taka przystań i e, są kajaki. Organizują tutaj e, spływy kajakowe tym e, bobrem. No niestety one są organizowane od godziny ósmej, e, a jest właśnie ósma z kropką, więc chyba nam się tam już nie uda. No ale pokręcimy się po okolicy, połazimy. I plan jest na dziś taki, że zostajemy tutaj jednak. Miejsce jest tak fajne, że chcemy zostać jeszcze jeden dzień. Ruszymy stąd prawdopodobnie, znaczy prawdopodobnie, na pewno ruszymy w poniedziałek, czyli niedzielę, czyli dzisiaj zostajemy tutaj. Mamy ochotę poleniuchować. No i tyle. Odpocząć, trochę oderwać się od cywilizacji.
Basiu, co o tym po- sądzisz, pomyślę?
No, Jezu, fajnie. Nie się to nie ruszam. Tu jest po prostu przepięknie. Pięknie wstało słoneczko.
No właśnie.
Po prostu jest fantastycznie.
Pokręcimy się po okolicy. Weźmiemy plecak i gdzieś połazimy.
Tak, tak, tak. Ja bym chciała sobie...
Kajaki odpuścimy, no bo już, już za późno jest.
No nie, jest, jest za późno.
Wpadliśmy na ten pomysł dość późno wczoraj i położyliśmy się spać i wstaliśmy o ósmej, no więc e, kajaki odpadają.
<laughs> Nie, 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 spokojnie.
Ale spokojnie.
Myślę, że coś innego sobie zorganizujemy.
Dobra. No to co, biorę się za kąpiel.
O! <laughs>
Co tam?
No czekam, jak się dzisiaj wykąpiesz w tym potoku, bo ja jakoś nie mam siły na niego na razie chyba.
A, na razie muszę myć zęby.
No ja na razie to nie mam, wiesz co, weny twórcze, żeby do niego wejść, ale poczekam na ciebie. <laughs>
Kiedy ostatni raz kąpaliście się w rzece i myliście zęby w rzece?
Wczoraj. <laughs> Nie, żartuję.
Mm. Mm. O, miejscówka.
Widzę, jaka tu jest cisza, spokój, jak fajnie kury pieją. Czuję się jak typ, na typowej wsi, jak za dzieciństwa. Nic nie ma, jest głusza. Jest, tu są tylko dwa domy, po drugiej stronie. To są te domy, gdzie organizują spływy kajakowe. Ale jest super. Tam jest właśnie miejscówka, gdzie zbierają się ludzie na spływy. Ale jest fantastycznie. No, tam już ludzi słychać, chyba się zbierają. Zaraz zobaczymy. Kochanie, garki masz umyj, <laughs> skoro już tam jesteś.
Dobra. Ruszamy. Ruszamy.
Dziesiąta, czas operacyjny całkiem si.
Ruszamy do Wlenia. Idziemy połazić. Trochę po okolicy. Co nie, Basiu?
Nie ma opierdzielania się, idziemy.
Idziemy połazić.
Trochę sportu, nie ma leżenia.
Leżę, będziemy po południu. Na razie idziemy zwiedzać.
Idziemy zwiedzać.
Patrzeć, co tam słychać po okolicy. A. No. Kamper został za nami.
Kochany.
Najgorsze jest to, że musimy przejść, musimy się cofnąć.
Jest, tak,
Bo tam jest rzeka. Musimy takim łukiem przejść, bo tu jest tylko mostek.
no żeby mieć intymność i spokój, to trzeba było się dalej zadokować.
Tak jest.
Dlatego daleko jesteśmy od drogi.
Uciekliśmy trochę od cywilizacji, dlatego musimy spacerek zrobić.
Spacer nam dobrze zrobi.
A do Wlenia mamy jakieś ile? Dwa?
Dwa kilometry.
Dwa, trochę ponad dwa kilometry. Więc spacerek nam dobrze zrobi. A że jest cieplutko, bardzo fajnie.
Bardzo przyjemnie jest. Naprawdę jest ciepło.
No to idziemy na spacerek.
Na popołudniu się będziemy kąpać w rzece. <laughs>
Tak, trzymam cię za słowo. Będziesz się kąpać w Bobrze.
Bobra. <laughs>
<laughs> Dobra.
Bobra, bobra.
No, dobra, idziemy dalej.
Idziemy, idziemy.
A jednak okazało się, że jest opcja popływania na kajaku. Więc bierzemy kajak stamtąd i będziemy płynąć w dół Bobru. A w drodze powrotnej załapiemy się na zakupy, na zakupy w, we Wleniu. A wykorzystamy ten dzień maksymalnie. Pogoda jest piękna, jest ciepło, słonecznie, więc skorzystamy z okazji i wykorzystamy kajaki. Będzie coś fajnego. Czas na przygodę. Co nie, Basiu?
No tak.
Dobra, idziemy ogarniać kajaki. I lipa. Z kajaku wyszła lipa, bo okazało się, że wszystko zarezerwowane na weekendy, nie ma szans. No i co? Idziemy z buta.
Ale kogo spotkaliśmy?
Kogo spotkaliśmy? A wiecie, kto organizuje te spływy kajakowe? E, nie wiem, jak ten gościu.
Bogu, walisz do sznura.
Bogu!
<laughs> Leonówka.
<laughs> Ten gościu z Neonówki.
A, się są twarde.
No, było sympatycznie, jak chwilę porozmawialiśmy z człowiekiem. E, no ale niestety jesteśmy zmuszeni człapać. Szkoda, bo spływ jest fajny, bo mówi, że można płynąć nawet do dwudziestu kilometrów, do Lwówka nawet.
Fajnie by było, no ale było warto.
E, no ale niestety przed nami ktoś wziął ostatni kajak, a reszta jest zarezerwowana, więc no nic, trudno. Chcieliśmy, nie udało się.
Ale dobrze, pójdziemy spacerkiem. Będziemy spacerować.
Idziemy dalej. Basia idzie się jeszcze pytać tutaj. Może akurat tutaj ktoś ma możliwość. Bo tu wszędzie są te kajaki, ale pytaliśmy w dwóch miejscach i w dwóch miejscach nie ma. Stary poniemiecki dom.
A, chyba nie.
Chyba nie? <laughs> Rodzice znowu?
No więc tak. Plany uległy modyfikacji. Okazało się, że w tym drugim miejscu też nie ma wolnych kajaków. Ale sprawa wygląda... O, moment, bo mnie zjadą. Siema. Sprawa wygląda tak, że jutro organizują spływ. Grupkę ludzi mają i najdłuższą trasą do Lwówka Śląskiego od nas, czyli to jest jakieś dwadzieścia kilometrów. No i zdecydowaliśmy z Basią, że łapiemy się na ten spływ. Prawdopodobnie wrócimy z Wlenia, klepniemy sobie termin na jutro i popłyniemy do Lwówka, czyli jakieś dwadzieścia kilometrów. To e, człowiek powiedział, że to jest czas około pięciu sześciu godzin spływu. Podobno jest bardzo pięknie, malowniczo, polecali. No więc zobaczymy. No i dlatego zostajemy tu dzisiaj na noc. E, zobaczymy jutro, jak się skończy ten spływ, o której wrócimy. No myślę, że dobrze po południu, więc jest opcja taka, że zostaniemy tu jeszcze jedną noc i ruszymy dalej w podróż.
Chyba jeszcze jutro też tu będziemy spać.
No zobaczymy. A na razie człapiemy sobie wzdłuż Bobru.
Szłapiemy.
Idziemy do Wlenia. Tu mamy jakieś jeszcze dwa, może dwa i pół kilometra.
A, bo oni mają zakole. Właśnie
Tak, o, tu jest właśnie,
tędy jutro będziemy płynąć. Bo tam to zakole było.
tam jest rzeka. I o, idziemy do Wlenia, do sklepu. Musimy zrobić jakieś zakupy jeszcze. No i wracamy. Będziemy się zastanawiać, co dalej.
Idziemy spacerkiem, żeby nie leżeć.
Idziemy spacerkiem.
Żeby się ruszać.
Fajnie. Pogoda idealna na spacer, bo jest nie za gorąco. Nie ma takiego ostrego słońca. No jest wszystko w porządku. Trochę ruchu, trochę aktywnego wypoczynku. Dobra, to do później. Patrzcie to, to jest Wleń. Znowu. Zero ludzi.
Ale uliczki
Tu czas stanął w miejscu.
Jak to nasze sobie to sprzed, kurde, czterdziestu lat.
I kamieniczki małe takie, nie?
Faktycznie.
Ulica Kościuszki. Przed nami jest plac znowu. I tam jest sklep, jedyny otwarty tutaj w tej okolicy. Z tego, co się dowiedzieliśmy już. O! Jedyny,
Daj
jedyny hałas w tym cichym miasteczku. Gościu, który odpalał jakiegoś rzęcha starego. No i teraz jesteśmy już na spokojnie.
Eee, <laughs>
<laughs> Nie, nie. I teraz ognisko.
Nie, nie, w końcu mamy ognisko.
W końcu mamy ognisko, bo wczoraj po ciemku nie chcieliśmy zbierać drzewa.
Nie daliśmy rady już, już było za późno.
Już było za późno, ale dzisiaj już mamy ognisko i dzisiejszy dzionek,
Jest rewelacyjny, bardzo.
dzionek, wieczór spędzamy przy ognisku.
Zaznaczę, że dzisiejszy dzień był bardzo e, rekreacyjny, bo żeśmy zwiedzali, chodzili.
Tak.
Dzisiaj byliśmy cholernie w ruchu. Jak na niedzielę i na nas, to byliśmy mega sportowi.
Naprawdę. To była rewelacja, bo zrobiliśmy chyba siedem kilometrów z buta tutaj w tych e, okolicznościach przyrody.
Mega sportowi. Kupę kilometrów.
Ale było fajnie, naprawdę było super. Fajny dzionek i zakończenie dnia będzie też bardzo fajne, bo jest ognisko.
Teraz mamy czas już tak luźno.
Mamy trochę jeszcze drzewa, także spokojnie posiedzimy sobie przy ognisku.
Chodźcie. Jutro kajaki.
No, a że mamy tłumy ludzi wokoło,
Nie ma miejsca.
nie ma miejsca, także wiecie,
Cicho, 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 bo przeszkadzasz sąsiadów. <laughs>
bo teraz ten, Trzeba zachować social distance. To my zachowujemy.
Muszka się normalnie upija.
O. No dobra. I tym miłym akcentem kończymy ten dzionek. A jutro czas pokaże, co będzie.
Jutro kajaki.
Czekajcie na następne filmiki.
Jutro kajaki.
Na razie, pozdrawiamy.